No to teraz, jak obiecałem, będzie za chwilę filmik typowo z takiego z gastro. Takie jedzoneczko z food trucki. Spotkałem przed chwilą Polaka. Rysio się przedstawił, że jest. I Rysio jest tu siódmy raz. No kurde, no tak mnie kusi, żeby to sobie tego tuk-tuka kupić. Tylko kurde, gdzie to trzymać? No ale tak to tu wygląda. Pokażę wam, może obejdę go, może kupię. No tu jest to te pierdoły, o, a tu jest typowo jedzonko. Zobaczcie, takie miksy owoców 50, no to w przeliczeniu no to będzie na nasze 6 zł. Taki kubek owoców. Hello. Jedzonko, pełno jedzonka. Okej. Wszyscy ładnie uśmiechnięci, nikt się nie czepia. Szkoda, że wam zapachu nie można przekazać. Tu masz bar. O. Tutaj rybeczki. O. Każdy się uśmiecha. Hello. No tu już jest te pierdoły, magnesy, tatuaże.
ช่างน่าจะไม่ได้เอาไป
ไม่ได้เอากลับไปไหน ที่ร้านเยอะ
Mówię. No to w sumie jedzenie to było taki kawałek. Jak jutro przejdę się na coś w rodzaju Chinatown, to wam pokażę. Ale chyba się przejdę i sobie kupię tego. O, tu są te magnesy. Już kupiłem. Takie o, słoniki. Jeden 100 batów. Buddy. I tu świeczniki. No najlepiej to podzielić przez 10, tak będzie w super zaokrągleniu.
Ewka, znalazłem ci coś. Daj to.
O, jak pewnie słyszycie, polski język. O, tu pan robi tajskie lody. A te breloczki to są chyba w całej szerokości geograficznej.
450 last.
Okej, to będzie chyba wszystko, co wam chciałem pokazać. Oj.